Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj kolejna mega ciekawa modyfikacja, która troszeczkę poprawia nam jakość graficzną naszych małpek, bo dobrze wiemy, że te małpki nie są zbyt piękne. Trzeba je troszeczkę polepszyć. Dodano nową małpkę ośmiobitową. Czy to może być cudowne? No musi być. Zobaczymy, jak ona wygląda, jak ona działa i jak ją stworzyli. Najlepsze jest to, że ona również ma podobno paragona, więc zobaczymy, czy uda nam się go osiągnąć. A tymczasem, moi kochani wspierający, dzięki wielkie, że jesteście, że wspieracie mnie w tym, co robię. Wielkie dzięki dla was jak najbardziej i przechodzimy szybciutko do materiału. I lecimy na mapce, której osobiście strasznie, strasznie nie lubię, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zostawcie koniecznie kciuka w górę pod tym filmikiem. Wielkie dzięki i tu mamy naszą nową małpkę. 8-bit monkey. Jest ona w pełni tutaj zrobiona, zresztą same grafiki mówią, że ta małpka będzie po prostu cudowna. No i jest, jak widzicie, nasz paragon 3 miliony on kosztuje. No dobra, jeśli chcecie paragona, zagramy z nim w osobnym odcinku, na innej mapie całkowicie. Napiszcie, czy chcecie 256 bitów, żeby sobie tym zagrać jeszcze raz. Kciuk w górę, wtedy po prostu będę wiedział, że jeszcze jeden odcinek z tej małpki będzie już w troszeczkę inny sposób. Może nie, na paragonie się chyba nie da. Dobra, lecimy. Budujemy i zobaczymy, co z tego będzie. Nie możemy postawić tutaj, no niestety to <laughs> nie obejdzie, tutaj nie obejdziemy tego systemu. Jesteśmy w tym miejscu. Musimy postawić ją blisko, bo ona niestety ma bardzo słaby zasięg i dajemy ją na razie pod speeda, myślę. Albo pójdziemy razu pod zarabianie, zobaczymy jeszcze, bo to jest dosyć drogie te wszystkie upgrade. Nie, idziemy pod speeda, dwa razy speeda. Ej, ona bije drugą stronę również? Ona bije drugą stronę, ona bije dwie strony jednocześnie. Wow, ej, to jest mocne, to jest mocne, tak? Dobra, żebyśmy nie tracili bezsensownie życia, bo to trzeba sobie tutaj leciutko oczywiście pomóc. Zobaczymy, co z tego będzie. Max range, tu będziemy mieli capabilities. Rany Julek, nie mam zielonego pojęcia, o co kaman. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, o co kaman z tym. Ale zobaczymy, czy dam radę w ogóle tą jednostką się utrzymać jakkolwiek, bo jak widzicie sami, póki co jest bardzo ciężko. Ta jednostka jest bardzo ciężka w ogóle do gierki. Na razie nic tutaj ekstra w niej nie mamy. Całkowicie nic. Więc będzie ciężko. I tu będziemy... O, generowanie pieniążków. Ej, 8-bit monkey generate money on attack. To chcemy. My to chcemy, ej. My to serio chcemy mieć, bo to może być dobre. To może być bardzo dobre. Co w ogóle dają te ścieżki? Ta ścieżka daje high damage. To może być ciekawe. A tutaj na tym upgrade'zie mamy laser i będzie mógł bić lidy przy okazji.
Więcej tego nie mogliście napisać. <laughs> Cały ekran tekstu, dosłownie cały ekran tekstu i weź tutaj, daj sobie z tym radę, weź to jakoś odszyfruj, o co kaman. Speed razy 5, bardzo fajny speed oczywiście, takie standardowe gierki, żeby nam się ona aż bardzo nie dłużyła, więc to będzie oczywiście mega, mega dobry pomysł. I budujemy w takim razie ten upgrade'ik i to samo budujemy po drugiej stronie, żeby jednak on więcej nam zarabiał. I jeden z nich pójdzie w ścieżkę dolną, drugi pójdzie w ścieżkę górną i zobaczymy w ten sposób, która ścieżka jest po prostu lepsza. Ok, 5 pieniążków za każdy shot. Oj, to będzie zarabiało. To będzie zarabiało, naprawdę. To jest dużo, to jest naprawdę bardzo dużo. Tylko że to jest per damage, czyli od uderzenia. Ale nie, to i tak jest dużo. To 5 i tak jest dużo. Nie jedną warstwę, tylko dostajemy tyle, no to jest fajna ilość. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajna ilość. Więc kolejny budujemy po drugiej stronie takiego samego. No i mamy już przynajmniej jakieś tam zarabianie pieniążków. To jest mocne, to jest oczywiście bardzo mocne. Teraz jeden z tych pójdzie pod laser od razu, czyli dolna ścieżka. Powiedzmy ten pójdzie pod to. Pierwszy upgrade, co tam w ogóle daje? Dobra, to jest podążanie. To jest tak jak mam ninja małpka. Ej, to jest mocne, to jest mega mocne. Bo nie marnujemy pocisków w ten sposób i mamy laser teraz. Laser bije lidy. To może być mocne, to może być bardzo mocne. To mamy extra range oraz... Nie, dobra, wiecie co, idę w tą ścieżkę, bo on ma zarabiać. On ma nam głównie zarabiać, więc chcemy, żeby podążał za celami. Chcemy, żeby on podążał atakami za celami, bo to jest mocne, to jest naprawdę bardzo, bardzo mocne. Usuwamy sobie jedno z tych i tutaj postawimy sobie kolejną jednostkę już inną, w inną stronę pójdziemy nią, żeby ona była troszeczkę już silniejsza. Powiedzmy, że zbudujemy teraz ścieżkę górną już, stricte pod ścieżkę górną oraz połączymy ze ścieżką dolną, to też może być w ogóle mega mocne. Czy ja to w ogóle wytrzymam? Oni nie biją lidów. Oni nie biją lidów w tym momencie. To jak ja mam to wygrać? Jak ja mam to wygrać, skoro oni lidów nie są w stanie klepać? To jest dobre pytanie. Tu mamy lidy? Fast attack and more damage. Nie, to nie jest bicie lidów. Jak bić te lidy? Halo? Kto mi to wyjaśni? Kto mi to wyjaśni? Jak te lidy mam klepać? Two time faster, czyli podwójny atak, podwójny atak. Mocne. To też będzie bardzo, bardzo mocne. Kto bije lidy? Ej, halo, kto bije lidy? Znaczy kamo, kto bije kamo? Nikt nie bije kamo? Nikt chyba nie bije kamo. Dobra, w takim razie oczywiście wiadomo, co trzeba zrobić. To, co nam da możliwość bicia kamo, czyli właśnie budujemy w ten sposób właśnie podstawową jednostkę, która tylko i wyłącznie będzie tutaj sobie pływała i nic więcej nie będzie tutaj nam robiła. Teraz budujemy dolną ścieżkę.
Chociaż naprawdę będzie to samo co tam, będzie to samo co tam. No ale dobra, pójdziemy tak. Czyli teraz ta ścieżka. Połączenie z górną, no chyba tak, chyba tak. Czyli większy damage, większy ten, no zobaczymy, czy to w ogóle nam da radę. Czy my w ogóle to wygramy, bo na razie widzicie sami, co się dzieje. Na razie nie jesteśmy w stanie się chyba wybronić aż tak bardzo. Są mega problemy, żeby cokolwiek tutaj zrobić. 10 tysięcy kosztuje. Ale może będzie więcej pieniędzy, może będzie więcej pieniędzy. W ogóle może zbudować w ogóle ich więcej. To jest, może to jest może genialny pomysł. Jakbym tych zbudował więcej, to oni by nam więcej zarabiali. Więc wiecie, to jest na plus dla nas. To jest mega na plus dla nas. Więc pójdę w to i pójdę bez lasera tym razem. To chodzi nam głównie o to, żeby on uderzył. Nie żeby zniszczył od razu wprost, tylko on ma uderzyć tylko i wyłącznie. On ma po prostu uderzyć tam, żeby cokolwiek tego damage'a poszło, żeby w ogóle dostać te pieniążki. Bo to jest ważne, żeby dostać te pieniążki ekstra. Kolejny. Dam radę z wami? Jakoś tam ledwo co, ale dajemy radę. Dajemy sobie z tym jeszcze radę, więc super. Bardzo dobrze. Okej, kolejny upgrade'ik. Ej, na razie jest, powiem wam bardzo przyzwoicie, bym powiedział wręcz. A teraz, jak ja pójdę z... On będzie ciężki do pokonania. On będzie ciężki, czekajcie. Jak ja go mam pokonać? Tak, specjalnie oczywiście przepuszczam, żeby nie wychodzić z gierki. Muszę go teraz pokonać jakoś. Mam tego oczywiście. I może to jest czas, żeby go zbudować.
It's going to rain hard today.
On nam powinien to wygrać sam solo.
Moab class balloon inbound.
Więc zobaczymy. Oczywiście strzelamy skilla. Skill jest bardzo mocny w przypadku naszego tutaj Churchilla, więc sam skill powinien go tutaj pokonać.
Try this.
Tak mi się wydaje zresztą. Ej, nie pokona go skill? Wow! Ej, tego się nie spodziewałem. Tego się serio nie spodziewałem, że skill nie jest w stanie go klepnąć. Bo skill jest bardzo mocny. Skill jest naprawdę bardzo mocny. Jak on go nie klepnął, no to już jest no naprawdę ciężko. Ten upgrade daje nam tutaj podwójny damage. Spróbujmy z tym. W ogóle zmieniła się grafika jeszcze. Dobra, okej. No teraz to musi być dobre.
At your service. Try this.
Skill? I to musi być wygrana. Musi być wygrana! Czemu? Który to jest raz? Trzeci, czwarty, piąty, szósty, 20?
Hey.
A, dobra, wiecie co. Poradźmy sobie na razie w ten sposób, dobra? Zróbmy to tak, żeby po prostu tylko to przejść póki co.
Try this.
On powinien tutaj genialnie pomóc wręcz. I go teraz ukryjmy. I go teraz ukryjmy i zastanówmy się, co my mamy tu w ogóle zrobić. Ej, jak my to mamy wybronić? Bo to jest naprawdę ciężkie. To jest naprawdę mega ciężkie, żeby to wybronić. My nie zapominajmy. Tych Moabów będzie coraz więcej. Tych Moabów będzie coraz to więcej, więc my nie uciekniemy w żaden sposób od nich.
Excellent.
My od nich w żaden sposób nie jesteśmy w stanie uciec. One będą tylko i wyłącznie tutaj jakby powracały.
Oh, yeah.
Więc tutaj trzeba coś dobrego wymyśleć. Ja tu mogę budować chyba wioskę przecież. Przecież to są małpki primary. To są małpki primary, więc ja mogę zbudować to w ten sposób. I to działa. Działa na was! Ale to jest genialne. Ale to jest genialne.
Dobra, zbudujemy też w tym miejscu i teraz z górnym akurat, żeby był większy zasięg. Tutaj, rzecz jasna. I znowu. Budujemy tego oczywiście dużo, żeby zarabiać. Głównie po to, żeby właśnie zarabiać, bo to jest mega, mega dla mnie ważne. Teraz te lasery pobudujemy wszędzie. Tak, wszędzie lasery. Wszędzie lasery chcę mieć. No i dobra, w tym momencie mamy bardzo dużo jednostek zarabiających. To powinno nam tutaj bardzo mocno pomóc. Tutaj oczywiście naszego całego przychodu. Więc no na to oczywiście liczymy. Na to oczywiście liczymy. Boostujemy jeszcze drugą ścieżkę również i też standardowo, tak jak i poprzednio, budujemy tam o wiele więcej tych jednostek. Czy już budujemy kolejny upgrade? To właśnie dobre pytanie.
Moab class blue.
Moab Class kolejny. Bo teraz mam troszkę większą obronę, więc może teraz pójdzie nam troszeczkę stabilniej. Zbudujemy teraz ten upgrade. Jestem bardzo ciekaw, jak on tutaj pójdzie. Czy on sobie tutaj da radę, czy będzie więcej zarabiał? Jest, more money and attack and drop a multi support mines on the track. Czy jeszcze miny stawia? Stawia miny jeszcze na trasie! Wow! Ej, to jest mega moc. I zarabia ile? Ważne pytanie, ile ty zarabiasz teraz? Halo, ile zarabiasz? Ile ty zarabiasz? Nie wiem, nie mam tego pojęcia. 15, dobra. On zarabia teraz 15, więc no przyzwoicie, przyzwoicie bardzo. Dobra, budujemy teraz, te też boostujemy tutaj, rzecz jasna. To jest mega, mega ważne, żeby one też tutaj były zboostowane, bo wiadomo, przychód. Przychód jest dla nas najważniejszy w tym momencie, więc musimy o to dbać jak najbardziej się da. Wszędzie, gdzie tylko możemy, budujemy te mopki zarabiające pierw, no bo na tym mamy zarobić. Na tym mamy po prostu zarabiać, to jest pieniążki nasze. Więc bez tego no nie mamy za bardzo szans na wygraną. A dzięki temu, no widzicie sami, że idzie nam bardzo stabilnie, no bo zarabiamy bardzo dużo. Bo zarabiamy bardzo, bardzo dużo i to jest mega istotne. Dobra, zbuduję jeszcze jedną tutaj do wykrywania na samym dole, żeby wykrywać to delikatnie szybciej, bo to jest bardzo ważne, żeby to też wykrywać jak najszybciej się da. Górna ścieżka pójdzie w ścieżkę dolną, jak mówiłem. Fast attack and deal more damage. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu mamy górną ścieżkę, tu mamy boczną i zobaczymy, jak to wygląda ten pierwszy atak z tej. Nie wiem, co to bije. Nie wiem, czym to bije. Nie mam tego pojęcia, ale przegrałem. Niestety przegrałem. <laughs> To jest smutne, bo ja się tylko wykopuję ostatnio i to jest... Ach, mech, okropne. To jest po prostu okropne. Dobra, ale budujemy... Dalej idziemy w nasz stały kierunek. W nasz stały kierunek. Nie zważamy na nic. To jest dla nas najważniejsze, żeby po prostu zarobek się zgadzał. Grunt, żeby się zarobek zgadzał, a reszta jakoś tam pójdzie. Reszta jakoś tam pójdzie. Tym bardziej mamy jeszcze skilla. Mamy jeszcze skilla, więc w razie W mogę go jeszcze oczywiście użyć, przedtem go nie użyłem przez mój błąd. Przez mój błąd go nie użyłem i temu też właśnie przegrałem przedtem. No ale teraz już to zrobiłem. Dobra, okej. Eksplodujące... Nie, laser eksploduje przy kontakcie z balonem. Zobaczymy to. Zobaczymy, jak to wygląda, więc uwaga, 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 budujemy! Dobra, no grafika lekko inna.
No i dobra. No teraz to będzie mocne. Teraz to powinno być naprawdę mega mocne. 63. runda. No to jest ciężkie. Ta runda będzie naprawdę ciężka dla nas. Będziemy mieli teraz 3 times faster, czyli atak trzeci jest szybszy, albo 3 razy szybszy jest atak. Większy damage na Moaby oraz stunujemy balony. Mocne, drogie, ale mocne. Drogie, ale mocne. Czy sens jest to w ogóle budować? Ha, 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 ha. Już sobie 12 się zabiłeś, dobra, sens. Sens budować jest. Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Zobaczymy teraz chyba, jak to nam będzie tutaj rosło to wszystko. No, lepiej byłoby zbudować chyba to w tym miejscu, bo to jest jako pierwsza jednostka, więc ona jakby więcej będzie tutaj mogła osiągnąć, prawda? Więc warto zbudować to na samym początku, więc tutaj w tym miejscu, ok. A czekajcie, tu mamy jeszcze tego, Monkey Craft. Znowu więcej pieniążków oraz większy attack speed. To może być dobre, to kusi bardzo mocno. Ale zobaczymy później, jak to będzie wyglądało w praktyce oczywiście. Na razie, no próbujemy jakoś tutaj zarobić te pieniążki. Gramy bez farm. To trzeba wziąć pod uwagę. Gramy bez żadnych farm, czyli nie boostujemy się w żaden inny sposób niż to, co aktualnie widzicie. Więc no to jest ciężka gierka. To jest po prostu ciężka gierka. Dlatego mam nadzieję, że jakoś sobie z nią poradzimy. Mam nadzieję, że sobie jakoś z nią poradzimy, bo inaczej no będzie ciężko. <laughs> Będzie ciężko z tym. Ale na razie jest git. Na razie jest git. Przychód też bardzo fajnie nam leci. I budujemy dalej. Chyba dalej mi się wydaje. No bo tutaj co możemy robić innego, prawda? Co możemy innego robić? Musimy się tutaj wzmacniać maksymalnie. Podboostujmy to, co możemy oczywiście do góry. Okej. Ten oczywiście pod ścieżkę środkową, bo jest jako pierwsza jednostka, więc tym bardziej powinien on pod to być. I tutaj również tak samo zbudujemy jeszcze jedną sztukę i myślę, że taka ilość już nam wystarczy tych zarabiających. Już sobie to odpuścimy, bo czas na jakąś obronę, bo mam wrażenie, że skupiłem się całkowicie teraz na zarabianiu, a w ogóle się skupiłem na obronie. <laughs> W ogóle moja obrona leży, dosłownie leży ona, więc to trzeba rzecz jasna naprawić. Ona musi być mocniejsza, nasza obrona musi być zdecydowanie mocniejsza, ale popatrzcie, jaką mamy tutaj fajną ilość teraz do zarabiania jednostek. To jest przyjemne, to jest bardzo, bardzo przyjemne. To trzeba oczywiście przyznać. Fajnie, fajnie to wygląda, bardzo szybko zarabia. Może tylko zbudujemy jeszcze jednego? A tutaj dajmy jeszcze po tym jednym, co tam będziemy się oszczędzać, tam będziemy się patyczkować z tym. Jeszcze jedna sztuka, nic złego się nam nie wydarzy, a później boostujemy już tych na górze na początku. Pod czwarte tiery, później piąte tiery. 34 tysiące, 3 lasery w tym samym czasie i większy damage. I mamy ten, no to budujemy jako pierwsze, zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało. I jeszcze jedno primo, właśnie, bo ja zapomniałem tylko powiedzieć, że ty nie masz jeszcze tutaj w ogóle wioski swojej, a potrzebujesz ją, rzecz jasna. Tak samo ty nie masz swojej wioski, a też rzecz jasna ją potrzebujesz. No i dobra, w tym momencie wszyscy mają wioski, nie wiem po co aż takie wysokie poziomy, ale jest, ale są wioski, więc spoko. I z tym upgrade'em niech one będą. Tutaj może również, wiem, że może tam nie będę już nic budował, ale spoko, nie będą, nie będą one.
A gdybym tu budował wioskę tą z dolną... Ej, tu to zarabiającą, jakbym tu zbudował wioskę. Czekajcie, to może być ciekawe. I 3. I z tym. Jest większy zarobek. 17 zarabiają. Zarabia 17. To nie jest dużo oczywiście. Ale może to jakoś wpłynie na późniejszą grę. Zobaczymy jeszcze. Na razie idziemy w tym kierunku dalej. Czyli budujemy tutaj te dwa upgrade'y. Jeszcze pod zasięg, żeby oczywiście teraz to maksymalnie to samo jeszcze zwiększyć nasz przychód. No i dobra, w tym momencie ta sekcja początkowa faktycznie zarabia nam teraz olbrzymią ilość pieniążków. Olbrzymią ilość pieniążków i nawet teraz chyba warto wręcz zboostować ją. Teraz nawet warto i chyba powinno się ją zboostować. Po prostu powinno się teraz ją zboostować. Bo sami widzicie, że teraz faktycznie ma faktyczny skutek. Nie 5, a 17. A to jest dużo. To jest duża różnica, tylko oczywiście musi być w zasięgu każdego, więc nie każdy tutaj jakby się klasyfikuje pod tą małpkę, ale przynajmniej większość jak najbardziej tak. Większość jak najbardziej tak to klasyfikuje. I to chcemy zdecydowanie. No zobaczcie teraz, no nasz przychód będzie jeszcze, jeszcze większy, a na razie, ej, dajemy sobie radę. Zobaczcie, my się bronimy głównie tą dolną ścieżką. My naprawdę tą dolną ścieżką jesteśmy w stanie się wybronić. Ej, to jest śmieszne wręcz, no bo ta ścieżka jest słaba, nie ukrywajmy. Ta ścieżka dolna no nie jest silna, ona nie jest jakaś mega, mega kozacka, a daje sobie radę. A daje sobie radę, dobra, wszyscy to wszyscy. Nie będziemy robili jednego biedaka, który będzie po prostu oddzielnie, tylko dlatego, że się nie mieści w zasięgu wioski, chyba że go sprzedamy i zbudujemy go bliżej. Czekajcie, zobaczmy. Sprzedajemy go i budujemy go bliżej. Jest miejsce jakieś tutaj bliżej. Okej, pójdziemy w tym kierunku. A nie, dobra, postawimy jeszcze jednego. Po prostu postawimy jeszcze jednego. No i dobra, w tym momencie już stoimy. Budujemy tutaj. Czwarta ścieżka. Lecimy. Czyli trzy razy szybszy atak. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. I teraz tego, to kosztuje 69 tysięcy, dużo. To 43 tysiące, to 54. Wszystko kosztuje dosyć dużo. Nie wiem, czy na to nazbieramy, żeby to zbudować wszystko w pełni, ale przynajmniej się postaramy, żeby tak było. Żeby tak oczywiście było. DDT jest szybkie i no jest ciężkie. Budujemy teraz pierw to. 3 ataki laserem. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, co z tego będzie. Okej. Dobra, ej, wygląda to fajnie. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Gdzieś takie pociski od niego lecą. Takie od niego lecą pociski. I to faktycznie bije, to faktycznie bije. Jak nam te pieniądze zasuwają! O co kaman? Ej, to ja wiem, jak można tutaj szybko te pieniążki uzyskać w takim razie. Wiecie co, ja bym jednak chyba tutaj zbudował troszeczkę więcej, takie mam wrażenie. Bo skoro faktycznie to jest aż taki... Ej, nie to, nie to, nie to, nie to.
Halo, halo, gdzie jest to miejsce? Jest miejsce, super, <laughs> okej. Jeszcze jedna tutaj. Piąty tier. Piąty tier zdecydowanie. Ile on zarabia? 115, czyli stówkę zarabia. Czyli zarabia stówkę, bo tam macie 15% więcej. Czyli on zarabia stówkę z tego wynika. Wow, dużo. To jest dużo. Okej, kolejna jednostka tutaj. Ekstra, o to chodzi, o to chodzi. Kolejna tutaj. Z górną ścieżką tym razem, żeby widziała cokolwiek. Bo, no, przydałoby się, żeby cokolwiek ona oczywiście widziała, prawda? Troszeczkę się cykam, bo nic nie widzę. Użyjmy skilla. Tak troszeczkę, wiecie, użyłem tego skilla nie widząc dosłownie nic, no bo nie widziałem nic. Dosłownie nic w tym momencie nie widziałem, ale skilla po prostu dałem, że hej, musimy go użyć. No bo będzie słabo jak przegram, po prostu będzie słabo jak przegram i tego po prostu bym nie chciał, po prostu tego bym nie chciał. No i dobra, zobaczcie, jak to jest piękne, zobaczcie, jak to jest teraz piękne. Jakie nasze pieniądze tutaj lecą. Kolejny, piąty tier! BLJ. Nie wiem, co to oznacza, ale... I mamy to 3 miliony. Jesteśmy w stanie to uzyskać. Tak, tutaj naprawdę bardzo dużo zarabiamy, ale ja nie jestem pewny, czy my jesteśmy w stanie dotrwać aż tak długo, żeby to zbudować. Po prostu. Czy my dotrwamy tak długo? Tu głównie chodzi o to, czy my dotrwamy aż tak daleko, żeby móc to sobie zbudować. Nie jestem tego do końca pewny, ale teraz oczywiście, żeby móc tam cokolwiek oczywiście zrobić, ja muszę pójść teraz w masówkę tych jednostek. Naprawdę, muszę pójść dosłownie w masówkę. Wykupujemy się, wykupujemy się. Wiem, że teraz troszeczkę robię wielki błąd pewnie, bo marnuję tych pieniążków strasznie, strasznie dużo. No ale chcę dla was to po prostu przejść jak najdalej. Chcę specjalnie dla was właśnie wykupywać się, nawet w takich troszeczkę sytuacji mega słabych, ale żeby właśnie pokazać wam, jak to może wyglądać, jak ta gierka może być naprawdę bardzo śmieszna. To zobaczymy, co z tego będzie. No naprawdę, na razie to jest wow, jak to wygląda, jak to po prostu wygląda. Dolna ścieżka oczywiście, górna ścieżka, no i boostujemy się. Boostujemy się oczywiście tutaj jak najbardziej pod zarabianie, pod damage przy okazji jeszcze. Pamiętajcie, że te jednostki też oczywiście biją, więc czym więcej ich budujemy, tym lepiej nam to będzie zawsze wychodziło. Ale głównie oczywiście tam jakby z tyłu głowy mamy to, żeby zarabiać. Żeby po prostu te jednostki tam zarabiały. No i dobra, zobaczmy, czy to nam coś pomoże. W przypadku tej jednostki używamy skilla pierw. Tego nie użyliśmy poprzednio oraz nie użyliśmy skilla drugiego, więc teraz powinno być chyba spokojnie, zdecydowanie tak. No i super, no i mamy to. No i lecimy. 25 tysięcy zarobiłem w ciągu jednej rundy. Chyba tak, <laughs> chyba tak, albo nie, albo co mi się teraz tutaj przywidziało. Dobra, teraz potrzebujemy zarobić 3 miliony. Ja nie mam żadnego pojęcia, jak mam to zrobić. Naprawdę nie mam żadnego pojęcia. Sprzedaż takiej jednej jednostki kosztuje mnie ile? 8 tysięcy mogę zarobić na niej.
No to nie jest dużo, to nie jest dużo 8000. Więc nie wiem, co mam z tego zrobić. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Bo to nie jest jakaś taka wielka kwota, prawda, żebyśmy faktycznie mogli powiedzieć, że hej, to są miliardy, że spokojnie się wyrobimy ze wszystkim teraz w tym momencie. No nie, no zdecydowanie nie. Ta mapka jest za krótka, jakby to była dłuższa mapa, to oczywiście, żebym dał radę to uzbierać. Bez żadnego problemu ja bym to po prostu uzbierał. Ale mapka musi być dłuższa. Nie takiej wielkości jak ta tutaj aktualnie. Ta mapka jest zdecydowanie za króciutka, żeby to zrobić. Żeby to właśnie osiągnąć, ta mapka jest zdecydowanie za krótka. Długa mapka, spokojnie, bez żadnego problemu byśmy to zrobili. Po prostu. Bez problemu na dłuższej mapie jesteśmy w stanie takie rzeczy osiągać. Na krótkiej? No chyba już nie. Chyba już właśnie nie. No ale oczywiście będziemy się starać. Będziemy się oczywiście starać. Najwyżej kolejne zagramy na mapce krótkiej, jeśli będziecie chcieli w ogóle jeszcze raz tą małpkę zobaczyć. Jeśli w ogóle będziecie chcieli ją jeszcze raz zobaczyć, bo ona jest cudowna. Ta małpka mi się strasznie podoba. Ta małpka mi się naprawdę strasznie podoba. Jest ona dosyć prosta w swojej mechanice. Chociaż czy tak na pewno jest taka prosta, bo zobaczcie, że jednak ona tutaj ma te swoje grafiki. Jakie grafiki? No takie ma. Jakie ma, takie ma. Ale ma grafiki. Czyli jednak chciało się komuś te grafiki wykonać. Jakby wkleić tutaj, obsłużyć je. Zrobić je graficznie je również i oprogramować, więc tutaj troszeczkę pracy przy tej małpce na pewno musiało być. Więc zobaczymy. Ok, używamy teraz tutaj kolejnego tutaj wsparcia dla siebie, bo inaczej z tym nie wygramy. Nie mamy szans z tym wygrać w inny sposób. Ten już jest na maksa, więc super. Ok, skill leci, rzecz jasna. Teraz będziemy używali skille i spróbujmy w tym momencie już dojść do jak najwyższej kwoty, bo po prostu już nic nie budujemy. Nic nie budujemy w tym momencie. Damy speeda razy 10, bo faktycznie w tym momencie będziemy tylko i wyłącznie jakby speedowali sobie i co jakiś tam czas używali skilla jakiegoś, czyli tak jakby to będzie w połowie, używamy drugiego skilla i tak dalej, będziemy tutaj po prostu naparzali z tym wszystkim. Zobaczymy, czy coś uda coś osiągnąć, coś za chwilkę, za sekundę wręcz przegram tą gierkę. Co bym się oczywiście też nie zdziwił, że rzecz jasna, no bo no widzicie sami, jak to wygląda, prawda? Widzicie sami, jak to wygląda, więc się nie łudźmy, że wygram tą gierkę easy, prawda? No bo nie wygram tego easy, zdecydowanie nie ma szans. Ale się przynajmniej postaram. Ale się przynajmniej będę starał, żeby przejść to jak najlepiej. Okej, chcę pójść w te upgrade, żeby tutaj dać tym piątym tierem u góry to, bo one mogą nie widzieć camo. Znaczy oni mogą nie widzieć każdego rodzaju. Teraz dobili już na pewno każdy rodzaj. I to nam może paradoksalnie dosyć sporo pomóc. Mam taką nadzieję oczywiście, że to nam tutaj mega, mega pomoże. Mamy duży speed, prawda? Wszyscy biją, więc tym bardziej to jest mega, mega fajne i opłacalne. Pół miliona mam w tym momencie, więc jeszcze, no, 5 szóstych tego, co mamy.
Czyli dużo, <laughs> czyli bardzo, bardzo dużo. To jest zaledwie 15% tego, co powinniśmy uzbierać, a już w tym momencie, jak widzicie, jest strasznie ciężko cokolwiek robić, bo nam oni co chwilę przechodzą, zresztą jak już widać ceramiki lecące z powrotem, to już wiemy, że hej, coś się dzieje, coś się po prostu dzieje. No mówiłem, ta mapka jest krótka, jest mało tutaj miejsca na postawienie małpek, na postawienie obrony. Gdyby ona była oczywiście o wiele, wiele dłuższa, to byłoby nam to prościej zrobić, a tymczasem przegraliśmy runda 116. I pytanie do was, czy chcecie, żebym to powtórzył, czy chcecie, żebym jeszcze raz podszedł do tego wyzwania i spróbował dojść do maksymalnej rundy i zbudował jeszcze Paragona przy tym i zobaczył, co ten Paragon solo oczywiście będzie potrafił osiągnąć. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie o komentowaniu, lajkowaniu i widzimy się w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Na razie, hej hej, pa!